Dzień dobry, witam na kanale KrólKartonu. W dzisiejszym odcinku jestem w Białymstoku, w firmie, która się nazywa, czy właściwie stowarzyszenie Alpi to się nazywa?
To jest Stowarzyszenie Alpi, które prowadzi Zakład Aktywności Zawodowej Wytwórnia.
Tak jest, firma ta zatrudnia dużo osób niepełnosprawnych i właśnie w, właściwie od tego roku, dwa tysiące dwudziestego roku, zaczynają produkcję opakowań kartonowych, czyli klapowych, gdzie mają maszyny no, do obsługi, do, do produkcji tych opakowań. I to takie też mnie to ciekawi, co skłoniło Państwa właśnie do zaczynania, rozpoczęcia działalności opakowań kartonowych, bo Państwo nie produkowali nigdy wcześniej opakowań kartonowych.
Nigdy wcześniej opakowań nie produkowaliśmy. Pomysł zrodził się z tego, że my od dwóch lat prowadzimy już ten zakład, który zajmuje się produkcją makaronu, kopytek, ravioli, pierogów. I w początkowej wersji założenie było takie, że kartony będą służyły do pakowania naszych produktów. Natomiast w międzyczasie zmieniła nam się jakby strategia w ogóle marketingowa i sposób promowania produktów i pakowania i stwierdziliśmy, że zamienimy to na produkcję kartonów klapowych dla klientów zewnętrznych i okazało się nawet, że firmy, które są odbiorcami naszych makaronów, też w tym momencie potrzebują kartonów, żeby je gdzieś tam zapakować i wysłać klientom.
No, czyli, czyli jak już widzę, mają Państwo już tutaj gotowe, gotowe już kartony do, do tych firm naprodukowane, więc...
Tak, to jest właśnie jedna z firm, która prowadzi taki portal zajmujący się sprzedażą produktów lokalnych i dla nich właśnie przygotowaliśmy pierwszą partię kartonów.
No i bardzo fajnie. I teraz y, widzowie wiedzą, że ja również y, oprócz doradzania w opakowaniach kartonowych produkuję opakowania kartonowe, produkuję no, choćby takie maszyny do, do produkcji opakowań. Właśnie tutaj u Państwa stoi moja maszyna. Dużo moich widzów y, nie wie, jak rozpocząć, nie wie w, w ogóle od czego zacząć. Y, można powiedzieć, przygodę z tymi opakowaniami kartonowymi. I, i od czego Państwo zaczęli? W sensie, czy, czy Państwo um, patrzyli po innych producentach opakowań kartonowych, czy, czy Państwo w internecie, nie wiem, mnie znaleźli i, i, i skontaktowali się ze mną, czy, czy, czy jakiś tam um, mieli doradztwo w tej kwestii, czy tak...
Znaczy zaczęliśmy najpierw od poszukiwania tak naprawdę producentów maszyny, tak? Jak już wiedzieliśmy, że będą to kartony konkretnie klapowe, zaczęliśmy poszukiwać producentów. Państwa akurat <laughs> firma gdzieś tam jest dobrze chyba pozycjonowana, bo nam się wyświetliła, więc jakby najpierw zaczęliśmy tak od rozmów telefonicznych, a później od wizyta u, u Państwa i zobaczenia, jak to wszystko funkcjonuje. No i równolegle zaczęliśmy właśnie tutaj rozmawiać z różnymi lokalnymi firmami o tym, że tak wystartujemy niedługo z taką działalnością i czy byliby oni zainteresowani później odbiorem produkowanych przez nas kartonów klapowych. Więc my też jakby stawiamy na taką współpracę tutaj lokalną z firmami, które mogą być potencjalnymi naszymi klientami.
Mhm. Bardzo fajnie, bardzo mi się podoba ta idea właśnie, że zatrudniają Państwo osoby niepełnosprawne. No, dają im Państwo no, po prostu szansę coś zarobić, coś, coś robić i też pokazują Państwo te, to, że jeżeli jest osoba niepełnosprawna, ta nie, osoba niepełnosprawna też może coś robić w, w firmach. Czy wiadomo, teraz dopiero zaczynacie przygodę z opakowaniami, ale z makaronami, jak u Państwa pracują te osoby, czy, czy polec, polecacie innym firmom zatrudniania osób niepełnosprawnych i jak to się też odbywa, to zatrudnianie tych osób niepełnosprawnych?
Znaczy to jest jakby długi proces przygotowania, dlatego że my akurat jesteśmy stowarzyszeniem, które od ponad dziesięciu lat ogólnie pracuje z osobami niepełnosprawnymi. dziesięć lat temu jakby tak sytuacja zaczęła się od tego, że te osoby faktycznie gdzieś były pochowane po domach, były nieaktywne i pierwszą taką formułą, którą przygotowało stowarzyszenie, to było, to była świetlica, gdzie ci ludzie tak naprawdę byli trochę wyprowadzani na zewnątrz do ludzi, to był ten etap tak naprawdę integracji. Później z czasem oni już pewnych kompetencji takich jakby społecznych, samoobsługi nabyli, tak, umiejętności w ogóle robienia jakichś takich podstawowych rzeczy, komunikacji z innymi ludźmi i jakby no, trzeba było pójść krok dalej, tak, i tym krokiem dalej było stopniowo też przy, przygotowywanie tych osób do jakby już zatrudnienia w zakładzie, natomiast też nam tak jakby pierwsza grupa osób, która została zatrudniona dwa lata temu, to też okres przygotowania pro-, trwał prawie dwa lata. To były różne szkolenia, warsztaty, coaching, tak, a, a później już jakby szkolenia stanowiskowe i przygotowywanie do pracy na konkretnych stanowiskach. No i tak naprawdę w zeszłym roku rozpoczęliśmy taki proces rozszerzenia tego Z A Z U i dotrudnienia tutaj konkretnie w, w tym miejscu kolejnych jedenastu osób, więc my na ten moment zatrudniamy trzydzieści trzy osoby niepełnosprawne i dwanaście osób kadry, która z nimi współpracuje. No i też jakby to był okres podobny, tak, to były różne warsztaty, szkolenia, no i teraz jakby po kupieniu maszyny zaczęliśmy ten etap już próbnych produkcji tych kartonów i jakby dostarczania tego klientom, natomiast my przez rok jakby próbujemy i pozyskujemy klientów, bo mamy na to jakby czas i mamy na to środki, natomiast za rok mniej więcej wchodzimy już na, na rynek taki komercyjny i będziemy musieli się jakby utrzymywać sami z tego, co produkujemy.
Mhm. Mhm. Mega, mega fajna idea właśnie. No cóż, no to też nie przedłużając może tego filmu, bo te moje filmy na kanale są powiedzmy w miarę krótkie, nie jakieś <laughs> długie, ale czyli co, do, do produkcji opakowań, no to mają Państwo tutaj maszynę, czyli Autoboxa dwójkę. Sklejarkę też Państwo mają tu ode mnie i, i szywarkę.
I zszywarkę. Dokładnie.
Tutaj już jak Państwo robili jakieś tam pierwsze próby, jeżeli chodzi o wykańczanie tych opakowań klapowych, szywarka, sklejarka bądź szywarka, co według Państwa bardziej y, przypada do gustu, może co, czym, czym, na czym się lepiej pracuje, bo też to są takie pytania, które często ja dostaję od swoich klientów, no i ja im oczywiście, y, no, nie od klientów, tylko od widzów właściwie, ja im też mówię moje odczucia, ale też jest dobrze znać odczucia osób, które już pra no, pracowały i na tym, i, i, i na tym. Tutaj macie, macie w tym.
Jakby no, powiedzmy z kontaktu, tak, bo ja, ja osobiście tych maszyn nie obsługuję, ale jakby z rozmów wynika, że zarówno i sklejarka, jak i zszywarka, no to jakby oni dość szybko opanowali e, jedną i drugą maszynę, bo one są jakby dość proste i jakby też dość precyzyjne, tak?
Mhm, mhm. Mhm.
E, natomiast kwestia tego, co się częściej używa, to chyba kwestia klientów i tego, czego oni oczekują, tak? Na ten moment e, my częściej wykorzystujemy, tak, od dwóch tygodni robimy te kartony, częściej wykorzystujemy sklejarkę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Aczkolwiek no też jakby jakieś próby, próby wykonania zszycia kartonów też, też robiliśmy i jakby równie dobrze tak i, i zszywa i skleja, więc kwestia tego, co klient sobie jakby w tym momencie zażyczy, a my jesteśmy przygotowani.
No tak, do, dokładnie. Państwo są przygotowani, czyli klient będzie potrzebował mieć szyf, coś szywane, większe opakowanie szywane, to jak najbardziej szywacz do tego lub tak podstawowe opakowania na sklejarce. No dobra, no to dziękuję za, za pozwolenie <laughs> nagrywania tutaj u, u Państwa i y, mam nadzieję, że moi, znaczy na pewno moi widzowie wyciągną jakąś y, merytoryczną treść z tego, z tego y, filmu. Dziękuję w takim razie za, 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 za umożliwienie nagrywania i ja dziękuję moim widzom.
Dziękujemy.
Dzięki, na razie.
Dziękujemy, pozdrawiamy.